Pięknej miejscowości Różance jesteśmy.
Dzień dobry.
Adrian Sidoruk będzie moim Państwa przewodnikiem.
Witam. Zapraszam. Tak, tutaj mamy bardzo piękny kościół, który postawili Zamojscy, którzy mieszkali na tych terenach. Kościół został budowany chwilę przed pierwszą wojną światową i miał to szczęście, że, że przetrwał. No.
Ale Różanka to nie wszystko. Słyszałem, że kryje wiele w sobie tajemnic i historii i legend.
Tak, i legend, i różnych e, tuneli pod ziemi. Także tak, możemy zaraz przejść, zobaczyć, co tam zostało.
Tuneli?
E, Fakt, że to są już teraz tylko ruiny, ale zawsze coś tam oko można nacieszyć nad tymi ruinami.
Ruiny, czyli co było kiedyś?
Był tu wielki pałac, który, w którym mieszkali Zamojscy. Pałac był tak duży, tak piękny, że mógł dorównać dla pałacu, który był w miejscowości Kozłówka pod Lublinem, do którego bardzo dużo turystów co roku przyjeżdża. Także gdyby pałac nie został zrujnowany w czasie pierwszej wojny światowej, naprawdę byłby to przepiękny pałac, gdyby, gdyby można było teraz zobaczyć. Tutaj, co ciekawe, przez ten tunel można przejechać samochodem do tej pory, mimo że ten budynek się wali. Była to stara oficyna, w której prawdopodobnie mieszkała częściowo służba, która też przygotowywała na miejscu w tym budynku różne obiady, dania i czasami donoszono stąd do pałacu. Niektórzy mylą ten budynek z pałacem Zamojskich. Nie jest to pałac, była to oficyna, ale fakt faktem, że wygląda też pięknie. A tutaj właśnie idziemy wzdłuż starych murów zamojskich. Tak, jeszcze się zachowały. W ogóle początki pałacu w Różance sięgają tysiąc siedemset szesnastego roku. W tamtym czasie pałac został wybudowany przez rodzinę, przez Pocieja. Po Pocieju mieliśmy kolejnych pięć rodów tutaj, między innymi byli to Flemingowie, Czartoryscy, a na samym końcu mieliśmy Zamojskich.
O, i teraz będziemy mieli okazję pokazać, jak właśnie samochód przejeżdża przez ten tunel. Bo rzeczywiście jest tam takie ostrzeżenie, że budynek grozi zawaleniem.
Tak. A mimo to jest uczęszczany.
O! I przyjechał. Klub sportowy Różanka.
Tak.
Z daleka myślałem, że to dawny jakiś sklep, ale nie.
Tak, tak. To był sklep jeszcze do niedawna.
A teraz klub sportowy.
Tak.
Ole, jakiś się po prostu ciężko.
Tak, no walą się już właśnie te mury.
Walą się mury.
Tak, a tutaj powstała taka nowa ścieżka, e, którą gmina ufundowała i jest to taka trochę ścieżka jakby dydaktyczna. Można sobie takim wąwozem e, tędy właśnie pójść w dół w stronę rzeki Bug.
O, jaki petarda.
Aha.
I to jest gmina?
Tak, gmina Włodawa.
Gmina Włodawa, no widzicie, proszę Państwa, no.
Tak, a tutaj mamy już pokazany teren boiska piłkarskiego Różanki. I w tym miejscu, gdzie mamy boisko, kiedyś tutaj Zamojscy mieli swoje ogrody. Były tutaj oranżerie, trzymano tutaj, hodowano takie rzeczy jak ananasy nawet w, w szklarniach i to wszystko było ogrzewane.
O! Ale jakieś jeszcze resztki budynków, pozostałości można powiedzieć.
Tak, tak,
Zostały.
tak, tak. Jest gorzelnia stara.
A gorzelnia to będzie kolejny pewnie, tak?
Tak, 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 tak.
Którędy przejdziemy? Przez ten tunel właśnie, czy...
E, tak, możemy, żeby ciekawie było, to przejść przez ten tunel.
Aż tyle kominów?
Tak, tak to kiedyś właśnie było. E, było bardzo dużo tutaj różnych piec, pieców kaflowych, e, żeby mo- mogli ci ludzie się jakoś ogrzać.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I jeszcze do niedawna, jeszcze powiedzmy tak strzelę dwadzieścia parę lat temu, w tym budynku normalnie ludzie mieszkali. I do czasu, kiedy mieszkali, to wiadomo, każdy jakoś tam dbał o ten budynek, żeby gdzieś tam jak jakaś dziura była w dachu, to, to łatali sobie.
Mhm.
No i niestety, niestety, ale ci ludzie musieli opuścić ten budynek i od tamtej pory bardzo szybko budynek zaczął niszczeć.
Czyli tutaj kiedyś tętniło życie, można powiedzieć.
Tak, tak, jeszcze dwadzieścia parę lat temu, tak, normalnie tutaj ludzie mieszkali. Tak, i to jest oranżeria. I co ciekawe, ten budynek miał jeszcze drugi taki budynek bliźniaczy. I tutaj mamy taką bramę, przez którą kiedyś hrabia Zamoyski wjeżdżał, być może wcześniej Czartoryscy. Także to była taka brama główna do pałacu. Tu była taka stróżówka, w której stróż e, e, też przebywał i po prostu musiał e, wpuścić albo nie wpuścić dane osoby. E, I tu była taka na prosto między tymi świerkami droga główna do pałacu, e, która jest teraz zarośnięta i ciężko to sobie wyobrazić, jak, jak ta aleja wyglądała. A co jeszcze chciałem powiedzieć, że właśnie ten budynek, przez który teraz przechodziliśmy, ta oranżeria wielka, to jeszcze była tutaj bliźniacza taka druga oranżeria, która została zniszczona w czasie pierwszej wojny światowej, no i nie ma po niej śladu. Też przez tą drugą tutaj się przyjeżdżało, tak jak przez tą pierwszą, identycznie. A tutaj, tak, tak, to są stare drzewa.
Ale jaka aleja drzew.
A tutaj jeszcze po...
A właśnie pomiędzy nimi, pomiędzy tymi drzewami jeszcze mamy coś ukrytego.
Tak, to jest kolejny e, ciekawy budynek, to jest wieża ciśnień.
O!
Tak, wieża ciśnień służyła do tego, żeby odpowiednie ciśnienie, e, woda, żeby była pchana do pałacu.
O!
Tutaj w ogóle Różanka swojego czasu, jak byli Zamojscy, to słynęła z tego, że Zamojscy trzymali e, bardzo dobre rasowe konie, które były e, hodowane specjalnie dla oficerów e, Wojska Polskiego.
O!
I był bardzo duży wybieg e, niedaleko stąd dla tych koni, gdzie te konie e, ktoś tam ćwiczył.
Tyle historii w takiej małej miejscowości.
Tak. A ta mała miejscowość swojego czasu była też miastem. Nie pamiętam teraz, nie przytoczę w którym czasie, ale, ale przez krótki okres była też miasteczkiem.
I to mniej więcej które lata tego budynku? Albo w ogóle tych wszystkich?
E, tego budynku nie powiem. Myślę, że tak strzelę, myślę, że to będzie... E, Zamojscy to wszystko tak jakby wykupili, czy, czy odziedziczyli, bo tam związali się z Czartoryskimi po tysiąc osiemset, zdaje się, trzydziestym szóstym roku. I e, myślę, że zaraz po tym czasie pewnie ta wieża mogła być wybudowana.
O, proszę. Jeszcze podejdziemy, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra.
To moja wiedza i tak jest taka delikatna, ale tutaj mamy w Różance e, człowieka o imieniu Tomasz, pasjonata, tak, który jest, e, który zdał doktorat odnośnie właśnie e, tutaj Różanki Zamojskich nie tylko, który mógłby jakby coś więcej też wypowiedzieć się.
Pasjonata pewnie. A to bardzo gorąco pozdrawiamy.
Aha.
I myślę, że wielu zaciekawi ten materiał, że tutaj we Włodawie i w ogóle w okolicach będzie mnóstwo pięknych rzeczy i miejsc do odwiedzenia. I każdy znajdzie coś dla siebie. Turystyka rowerowa. Ja jechałem z Włodawy, piękna ścieżka rowerowa.
Aha, tak. Green Velo, trasa, bardzo znana.
Tak. I dla miłośników kajaków też, też, też się znajdzie.
Tak, też, też jest gdzie popływać, tak.
I kulinarnie też jest nieźle.
Tak, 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 tak.
Także dużo rękodzieła.
E, tutaj właśnie wracając jeszcze do Różanki, jest, są, jest, są, jest dużo legend odnośnie tuneli, które tutaj prowadziły i mniej więcej prowadziły z pałacu do Włodawy, do kościoła. A kolejna legenda jest o tym, że też kolejny tunel był aż do Orchówka, do kościoła.
Tyle kilometrów?
Tyle kilometrów, ale no nie wiadomo, może są to tylko legendy. Fakt faktem, że są pewne tunele, do których nie da się teraz wejść, ale kiedyś na przykład młodzież, a bardziej dzieci, które miały powiedzmy około dziesięć lat, ponad dziesięć lat i chodziły tutaj do szkoły, do podstawówki, no to swego czasu jeszcze nie było to tak zrujnowane i te tunele były w miarę jeszcze wtedy dostępne i niektóre z dzieci chodziły tutaj po tych tunelach pod ziemią i przemierzały, sprawdzały, jak te tunele wyglądają.
Ja myślę, że w każdej legendzie jest ziarnko prawdy.
Tak.
I mogło tak być kiedyś, że... O, tutaj Wiele tajemnic.
Mhm. Może pójdziemy dalej właśnie tam, gdzie był pałac. Po pałacu już prawie śladu nie ma, dosłownie gdzieś tam czasami jakieś cegły wystają tylko z ziemi. Pałac został zniszczony w czasie pierwszej wojny światowej, ale prawdopodobnie jeszcze dałoby się go odbudować. E, tylko wyszło tak, że po prostu e, dużo innych budynków, które tutaj były w Różance, też były porujnowane e, przez e, Armię Radziecką. No i hrabia po prostu nie miał na tyle pieniędzy ponoć, żeby wyremontować te wszystkie budynki, e, a musiał też e, posag pewien dać e, dla swoich sióstr, dla których e, kiedyś to było tak, że na przykład e, mężczyzna w rodzie dostawał e, wszystko, prawda, a później e, po jakimś czasie, jak już bogacił się, to musiał obdarować rodzeństwo. I tutaj w tym przypadku też było podobnie. I hrabia tylko w połowie spłacił swoją jedną z sióstr, a drugiej wcale. No i akurat był naciskany już po pierwszej wojnie światowej, gdzie wszyscy wiedzieli, że to jest jedna wielka ruina i raczej nic z tego nie będzie. Do tego, żeby spłacił właśnie te dwie siostry. No i hrabia nie chciał, żeby, żeby to wszystko popadło w ruinę, chciał odbudować prawdopodobnie pałac, ale zdawał sobie sprawę z tego, że po prostu już nie będzie miał za co, a musi spłacić siostry. No i postanowił z wielkim bólem rozebrać pałac, mimo że on stał tak naprawdę i stał bez dachu. Była to ruina, ale ruina, którą dałoby się tak odbudować.
Stał w tym miejscu, nie?
Nie, nie, nie. Stał tutaj w krzakach ten pałac.
Aha, czyli nie, nie tutaj.
Nie, nie. Tutaj w tym miejscu, gdzie boisko, to była, e, były szklarnie, były ogrody, e, tak, Zamojskich.
Też już nic z tego nie zostało.
Nie, nie, nie.
Dużo roślinności, bo wczesną wiosną jakby się tutaj przyszło, to by było
Tak, tak.
może cokolwiek by do zobaczenia, nie?
Aha, tak.
A tak teraz...
W parku pozostało ciągle dużo ciekawych drzew.
Szkoda, że tabliczki nie ma takiej informującej tutaj.
E, czasami gdzieś jakaś jest. Tam są dwie odnośnie Zamojskich.
O!
Tak.
To ja może właśnie zrobię... To przepraszam, że nie ma, źle powiedziałem.
Aha.
Nie jestem...
Możemy tam podejść, jak trzeba.
Jedna tabliczka i druga. O, to fajne jest.
Mhm. Mhm. Tak. E, I tutaj po lewej stronie, e, przy boisku, tutaj w tym rogu, stała kaplica, która e, była bezpośrednio praktycznie sąsiadowała z tym budynkiem pałacowym. A tutaj właśnie już, gdzie są te zarośla, gdzie są te krzaki, to właśnie tutaj zaczynał się pałac Zamojskich. I zaraz jak tutaj wejdziemy do środka, to może, uwaga, to może odkryjemy w niektórych miejscach Jeszcze zabudowania. Tutaj w ogóle były piwnice bardzo e, takie duże, e, dwupiętrowe, które po prostu jak ludzie rozbierali to wszystko, to wszystko waliło się i być może też stoimy w tym momencie na piwnicach pałacowych.
Tak, czyli już tutaj będą pojedyncze, bo ludzie po prostu pozabierali, nie?
Tak, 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 tak. E, czasami jakieś dachówki jeszcze widać z pałacu. Że tutaj już w tym miejscu można znaleźć, zobaczyć właśnie, jak wyglądały fundamenty właśnie pałacu. I to jest tutaj, jest ta, tutaj właśnie taki róg mniej więcej, można tutaj to zobaczyć. Z tego co pamiętam, pałac był na trzydzieści metrów szeroki i zdaje się na sześćdziesiąt metrów długi. Także stoimy tutaj na fundamentach pałacu, a pod nami jeszcze mamy dwie kondygnacje piwnic, które są zasypane.
Hmm?
Tak, a tutaj gdzieś mniej więcej w tym miejscu stała kaplica w krzakach.
To bardzo dziękuję za chwilkę czasu i, i piękną opowieść o Różance.
Aha.